Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopek, wykopki w poszukiwaniu, jak zawsze, historii. Opowiem Wam, jak się to zaczęło. Cała ta moja przygoda, całe moje wykopki w poszukiwaniu historii zaczęły się w roku nawet 2013, kiedy pracowałem w takiej sieciówce, jakby to powiedzieć, więcej niż sieciówce, ale w takim zakładzie na 3 zmiany. I wtedy kolega bawił się z wykrywaczami i po prostu przynosił fanty. Mnie to cieszyło. Pokazywał. Nawet tam była taka, mechanicy mieli taką myjkę ciśnieniową, ultradźwiękową, która po prostu te fanty czyściła. No i jak za długo włączyli, no to były raz takie, raz takie. No i mnie to zaciekawiło. I tak później parę miesięcy myślę, no trzeba urządzenie kupić. Ale jeszcze mi powiedział, to nie jest tak, że ty kupisz wykrywacz, od razu będziesz jakieś skarby znajdywał i to nie będzie tak, nie? No i mnie to zaciekawiło i po prostu i był rok 2014 i kupiłem Rutus Proxime. Jeszcze wcześniej takie kupiłem, taki wykrywacz, ale to już taka zabawka. Troszeczkę mnie to zniechęciło, no ale wyłożyłem później kasę i kupiłem Proximę wersji chyba 1.0. Coś takiego od Rutusa. No i chodziłem. Jeszcze wtedy w Żywcu mieszkałem, po Grojcu, po Grapie. No i wychodziły jakieś łuski. Człowiek się cieszył. Wychodziły jakieś monety, guziki w tamtym czasie. No i później Góra Grojec, Krzyż. Też tam się chodziło. Jeszcze pamiętam w Koło 2015 roku już, to tam gospodarze przeganiali strasznie, żeby <laughs> wywalać stamtąd. I jeszcze taki wyciąg w Żywcu był orczykowy. Znaczy no to na nartach się tam wjeżdżało i zjeżdżało. I tam też chodziłem, ale tam w lecie zawsze też końmi jeździli, to właściciel podjechał jeepem, pamiętam, Grand Cherokee. Mówi, co tu znalazłeś, nie? Ja mówię, no szukam sobie. Pamiętam wtedy monetę PRL, chyba to był Nowotko, tak, Nowotko znalazłem. <laughs> Mówią tak, no to u ciebie tylko na polu jest, nie? Jeszcze mi powiedział, ale wiesz, że tam były wyżej czarnoziem. No i tak później się zaczęło. Pierwszy filmik w 2016 roku, coś takiego. Pierwsze kamery, kupowanie. A jeszcze były takie kamery, jeszcze nie miałem GoPro, tylko miałem taką kamerę zwykłą. Już była na kartę SD, ale zwykła kamera, ale fajne miała przybliżenie. No i tam jakieś dwa takie filmiki były po prostu. No i później człowiek sobie tak pomyślał, trzeba iść dalej, nie? Ale trzeba było się wyprowadzić z miejsca zamieszkania. Po prostu trzeba było, jakby to powiedzieć, zrezygnować z pracy, tam na 3 zmiany. No i wszystko znikło. Znikło. I tak może z 2-3 lata nic nie było. A w roku 2017 nie miałem pieniędzy, na nic nie miałem pieniędzy. Kupiłem taki wykrywacz Pulsar polski. Wszystkie gwoździe, wszystkie tamtego wykrywało. No i zaczynamy później. Garrett 250, tak bym zaczął od nowa. Już miałem Garrett 250, to jakieś filmiki z telefonu <laughs> zacząłem kręcić. Zabawne to było, no ale może niepotrzebnie te filmiki skasowałem z kanału. Jak wcześniej miałem powiedzieć, że założyłem ten kanał, bo Ten kanał był do czegoś innego na początku, ale dobra, wróćmy do wykopek. Później kupiłem Rutusa Argo NE. Jeszcze gdzieś tam śmiga. Sprzedałem go za 900 zł. Wersja druga Argo NE. Później kupiłem już po tym Rutusie. Jeszcze miałem w międzyczasie miałem Fischera 44F. No tego lepszego, już nie kojarzę. Jeszcze miałem Alter 71, z którym 2 dni tylko spędziłem, pochodziłem. I Atrex, tak, Rutus Atrex był. Był, no. No już zaczęły się też te filmiki, kręciło się, kręciło się, no. Później sprzedałem tego Atrexa, no już wiadomo, jest po prostu Versa. I też ten zmienianie tych kamer, bo kupowałem kiedyś kamery po 300 zł, po 200, ale dopiero jak zakupiłem GoPro, wiadomo, że nie ma tego no, zbliżenia, dopiero może ta, którą teraz mam obecnie, 12, ma tego HDR-a, ale wcześniejsze modele tego nie miały, nie? I nie było takiego zbliżenia po prostu, co znajdę. Ale powiem wam, to co było kiedyś, przykładowo 2017 rok, a 20 teraz będzie no czwarty za rok, to już po prostu mało jest coś w lesie, wszystko jest przeszukane i mało po prostu no, można coś znaleźć. Popatrz ta, co tu mam. Mało co można znaleźć, dlatego że idę z wykrywaczem. Tam 5 osób, tam 10 osób. Ten składa wykrywacz, ten rozkłada. A ja już po tych ziemiach swoich, na które mam oczywiście pozwolenie, przeszukałem, ale ludzie nie mieli, przeszukali to wcześniej. To jak tu chodzić? I teraz sobie tak myślę i myślę. Nie wiem, może z tej strony źle pokazałem.
Już nie mówię wam o tych mrocznych moich skojarzeniach, co mi ukradli wykrywacz, wrzucili go po prostu w wąwóz, ale to o tych rzeczach już warto nie wspominać. I tak w opowieściach z krypty, w krypcie się znajduje. I tak warto być takim człowiekiem, pamiętajcie, żeby być sobą i nie ulegać nigdy innym osobom, którzy po prostu chcą po prostu cię zniszczyć i żebyś nie był po prostu tym, kim chcesz być. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Wykopek, wykopki w poszukiwaniu historii. Historia ocenzurowana, bo jak kiedyś ją dodałem prawdziwą, to miałem groźby i musiałem ten filmik szybko usunąć, ale to jest taka skrócona wersja. Tak, dzięki za oglądanie, zobaczymy się jutro, bo jutro też coś kombinuję, coś zrobię. <laughs> Dzięki. Pozdrawiam. Wykopki, wykopek w poszukiwaniu historii.